Przyjdź, Duchu Święty, działaj jak chcesz, przenikaj mnie jak chcesz i mów do mnie przez te słowo tak jak Ty chcesz. I bądź uwielbiony, Duchu Święty. I niech chwała Boża się objawia przez te słowo. Przyjdź, Duchu Święty. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Niektórzy z uczonych w piśmie i faryzeuszów rzekli do Jezusa: Nauczycielu, chcielibyśmy zobaczyć jakiś znak od Ciebie. Lecz on im odpowiedział: plemię przewrotne i wiarołomne żąda znaku, ale żaden znak nie będzie mu dany, prócz znaku, znaku proroka Jonasza. Albowiem jak Jonasz był trzy dni i trzy noce we wnętrznościach wielkiej ryby, tak Syn Człowieczy będzie trzy dni trzy noce w łonie ziemi. Ludzie z Niniwy powstaną na sądzie przeciw temu plemieniu i potępią je, ponieważ oni wskutek nawoływania Jonasza się nawrócili, a oto tu jest coś więcej niż Jonasz. Królowa z południa powstanie na sądzie przeciw temu plemieniu i potępi je, ponieważ ona z krańców ziemi przybyła słuchać mądrości Salomona, a oto tu jest coś więcej niż Salomon. Oto słowo Pańskie, chwała Tobie, Chryste. Tutaj mamy w dzisiejszych słowie, słowie o tym, jak ludzie żądali od Pana Jezusa znaku. Nie prosili Go, nie prosili Go o ten znak, o to, żeby przyszedł i objawił ten znak, ale żądali. Jak my często coś żądamy od Pana Boga, a nie prosimy Go o to, żeby przyszedł i zadziałał w tej sprawie, bo Pan Bóg pragnie przyjść z miłością i pragnie, żebyśmy też do Niego przychodzili z miłością, z sercem, z głębi serca, a nie z, z żądaniami. Łatwo jest nam żądać od kogoś coś, ale trudniej nam prosić, trudniej jest nam dziękować Panu Bogu za coś, czego jeszcze nie otrzymaliśmy, od czegoś, czego jeszcze nie ma. I Pan Jezus nas uczy, żebyśmy prosili, żebyśmy byli miłosierni dla innych, a nie żądali. Bo jeśli żądamy, to e, jak chcemy być wysłuchani, jak kogoś zmuszamy do czegoś, wbrew woli Boga. I Panie, Ty działaj tak, jak Ty chcesz i bądź uwielbiony w każdej tej osobie, która tego słucha. Pozdrawiam i błogosławię. Jeśli chcesz, możesz zaobserwować ten kanał.